Uroda szabli z kolekcji Macieja Pachulskiego, który od wielu lat interesuje się bronią białą i ją kolekcjonuje. Część jego zbiorów jest prezentowana od wtorku w Muzeum Okręgowym w Sieradzu. Jak duża jest kolekcja? Pan Maciej nie zdradza, bo jak mówi, jest to tajemnica kolekcjonerska. W muzeum są prezentowane różne typy broni. Najwięcej jest oczywiście szabli, ale są tutaj też kordziki, noże, bagnety, karabele, a nawet szpada. Wśród nich wyjątkowe egzemplarze. Pańska kolekcja jest bardzo bogata. Co sprawiło, że właśnie broń biała pana zauroczyła i postanowił pan ją kolekcjonować?
Proszę Państwa, zamiłowanie do szabli mam po ojcu.
Mhm.
Mój ojciec służył w pierwszym pułku ułanów już po wojnie w Garwolinie, bo mało kto wie, że po wojnie do tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku w Polsce jeszcze była kawaleria, jeszcze w Polsce Ludowej. Z tym tylko, że w czterdziestym siódmym roku uznano, władze komunistyczne uznały, że wojsko robotniczo-chłopskie, a kawaleria to nie pasuje, bo kawaleria to jest wojsko pańskie. I postanowiono w czterdziestym siódmym roku zlikwidować kawalerię w Polsce. W tym czasie były trzy pułki kawalerii, Warszawska Brygada Kawalerii, i od wiosny czterdziestego siódmego roku kawalerii jako formacji bojowej w Polsce już nie ma.
Pański tata, Ryszard, o ile dobrze tak pamiętam, był ułanem, a jeśli chodzi o tę kolekcję, co ją zapoczątkowało? Pierwszy przedmiot, od którego się to zaczęło?
Proszę pani, pierwsze szabelki to obejrzałem u moich przyjaciół, też jeszcze jak byłem młody chłopak, u Andrzeja i Edwarda Grobelnych, sąsiadów. No Edek Grobelny teraz to jest znany tutaj już w Polsce i nie tylko w Polsce jako zbieracz pamiątek po Napoleonie. To pierwszy raz u nich się bawiłem szablami. Później na studiach zacząłem jeździć po giełdach staroci i trochę kupowałem szabli, bagnetów i trzymałem w akademiku pod łóżkiem. A tak naprawdę się zainteresowałem tym, jak w końcu lat siedemdziesiątych w Sieradzu powstał Sieradzki Klub Kolekcjonerów i Hobbystów. Ja byłem przez kilkanaście lat prezesem tego klubu i tam poznałem kilka osób, które też interesowały się białą bronią. I od tego czasu już od no już ponad czterdziestu lat cały czas się w to bawię, a co dziwne, moja rodzina mi na to pozwala.
No właśnie, bo gdzie pan to w ogóle przechowuje? Gdzie to się mieści?
Proszę pani, ja jestem prawnikiem i oprócz tego, że mieszkam no, normalnie w mieszkaniu, to mam, mam jeszcze kancelarię prawną. I w kancelarii prawnej tam po kątach, za szafami, na szafach, w szafach mam te różne rzeczy poutykane.
Jeżeli chodzi o broń białą, bo to przecież nie tylko szable, ale są też kordziki, są noże, są bagnety. Które z tych przedmiotów, rodzajów broni białej są takie pańskim zdaniem najciekawsze?
Proszę pani, no jeśli chodzi o, o zbieractwo szabli w Polsce czy, czy białej broni, to niewątpliwie zbieracze poszukują polskiej broni. Co ciekawe, w Polsce najłatwiej było i jest jeszcze teraz zdobyć szable czy bagnety niemieckie czy austriackie niż broń polską, bo polska broń po wrześniu trzydziestego dziewiątego roku była chowana, niszczona, zakopywana i jest jej mało. I dlatego ci zbieracze, co szukają białej broni, głównie interesują się polską bronią.
A która broń z pańskiej kolekcji jest dla pana najcenniejsza?
To trudno mi powiedzieć, no bym mógł wymienić kilka takich. Oczywiście mówimy o szablach. Najbardziej taka poszukiwana przez zbieraczy polskiej broni to jest dość nowa, no nowa szabla polska wzór trzydzieści cztery z huty w Kielcach, tak zwana Ludwikówka. To była ostatnia bojowa szabla kawalerii praktycznie na świecie. To była szabla żołnierska, nie oficerska, tylko żołnierska. I z tymi Ludwikówkami polska kawaleria poszła we wrześniu no, na, do kampanii wrześniowej.
A najstarsza broń?
Najstarsza to jest chyba szabla turecka z osiemnastego wieku, tak można powiedzieć. To jest szabla trochę podobna do polskich karabel, ta turecka szabla, no bo karabele wywodzą się w ogóle z Turcji, przyszły przez Turcję, Siedmiogród, Węgry ze Stefanem Batorym, przyszły szable do Polski. I ta szabla turecka jest podobna do karabel, z tym tylko, że głowicę tutaj ma w innym kształcie. Karabele polskie mają zakończenie rękojeści głowicy w formie stylizowanej głowy orła, a tam jest taka wygięta gałka, która umożliwia, umożliwia lepsze trzymanie szabli. To chyba jest najstarsza.
Jak liczna jest pańska kolekcja? Bo ja nie przeliczyłam tego, co jest tutaj prezentowane w muzeum.
Proszę pani, to jest tajemnica kolekcjonerska.
A czy zamierza pan nadal powiększać tę kolekcję?
Jeśli mi rodzina pozwoli, to może jeszcze tak być, chociaż ja pani powiem, że ze zbieraniem, z kolekcjonowaniem obojętnie jakich przedmiotów to jest różnie.
Rodzina pozwoli.
Nie ma kolekcji sztywnej, że coś mam i koniec, tylko cały czas jak mi się coś trafi, to kupię. Jak ktoś do mnie przyjedzie ze znajomych, to się albo wymienię, albo coś sprzedam, a więc nigdy nie mogę powiedzieć co do sztuki, ile, ile szabli czy bagnetów mam, bo cały czas to jest płynna.
Dziękuję panu serdecznie za rozmowę.
Dziękuję ślicznie, zachęcam do przyjścia na wystawę.